Zdążyć na zlot, który jest niebawem, a przed nami już chyba ostatnia prelekcja, prawda? Tak, prelekcja film. No cóż, Asiu, zapraszamy ciebie tutaj, żebyś nam powiedziała parę słów wstępu. Elwira? A Elwira, dobrze, Elwira, zapraszam cię. Oddaję ci mikrofon.
Dziękuję bardzo. Dobry wieczór. Bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj tutaj z wami się podzielić moją historią. Nie ukrywam, że też się troszeczkę denerwuję, no ale mam nadzieję, że jakoś to przebrniemy. Słuchajcie, no ja nie mam aż takiego bagażu, no z racji też wieku. No mój pierwszy koncert Depeche Mode to był w 2018 roku w Gdańsku. No różnie to się tam, różne były takie historie życiowe, że wcześniej po prostu nie mogłam, nie mówiąc już o Służewcu, gdzie na Służewcu to ja miałam 10 lat, także nie byłam. Pierwsza moja taka właśnie, mój koncert to jest Gdańsk. I słuchajcie, tak, dokładnie, tak. Z tego miejsca chciałabym podziękować najbardziej mojej mamie, bo to ona zaczęła we mnie krzewić depeszyzm. No, zamiast kołysanek, no to mi Depeche Mode puszczała.
Pozdrawiamy mamę.
Tak. I dlatego jak tutaj padło te pytanie, ta ankieta, jakim albumem Depeche Mode jesteś, no to ja bez wahania zaznaczałam Black Celebration, bo to po prostu te Black Celebration to ja pamiętam jak dziecko, jak to po prostu cały czas w tym radiu leciało. I powiem wam taką historię. Nie mówię o tym publicznie, nie mówię o tym często, ale w 2000, jak miałam 14 lat, słuchajcie, ja nienawidziłam tego zespołu. Naprawdę, jak po prostu ja już to leciało, to ja już wychodziłam z domu, mówię, ja już nie mam siły tego słuchać. No ale wiecie, no, człowiek dojrzewa, wiadomo. No i 18 lat skończyłam. I tak z ciekawości mówię, a zobaczę, co to tam w tej szafie moja mama ma pochowane. Patrzę, Black Celebration. Mówię, o, no to tak z ciekawości włączyłam i słuchajcie, no to po prostu świat mi się odmienił. I tak, żeby nie przedłużać, kochani, to ja tak na szybciutko wam powiem. Będę czytała, bo żeby to tam też żebym nie pogubiła ze stresu tego wszystkiego. No, o Depeche Mode, no to jest Muzyka, która prowadzi mnie, myślę, że was wszystkich, przez najtrudniejsze chwile w życiu. Sprawia, że każdy dzień nabiera sensu. Wiolator jest ode mnie starszy o rok. Wiem, że tutaj dla wielu osób, co niektórzy jeszcze pamiętają, no, Torwar. Dla mnie Depeche Mode to jest odkrycie życia, po prostu. I teraz tak, ja wiem, że dla świata Depeche Mode i dla większości ludzkości to jest jeden zespół z wielu. Dla mnie Depeche Mode to jest całe życie, po prostu. Ich dźwięki koiły samotność, uczyły wrażliwości i mówiły to, czego ja sama nie potrafiłam wypowiedzieć. Wtedy, wierzcie co, jak włączyłam tę Black Celebration, to tak mi się wtedy wydawało, że weszłam w ich świat tylko na chwilę. Włączę, wyłączę i zapomnę. No ale no tak się nie stało. Weszło to we mnie po prostu jak druga skóra. Myślałam, że zostanę na chwilę, a zostałam na zawsze. Ich muzyka to nie tylko dźwięki, to kody, metafory, ukryte znaczenia. Z każdym nowym albumem stawałam się kimś innym, dojrzalszym. Przez całe życie, dzień po dniu analizowałam teksty utworów, próbowałam zrozumieć. Każdy wers był dla mnie wskazówką. Przesłuchiwałam utwory dziesiątki razy, w słuchawkach, w ciszy, w nocy, w deszczu. Słuchałam, zapisywałam, analizowałam. Potem wracałam do nich po latach i odkrywałam coś zupełnie nowego. Tak jakby ich twórczość dorastała razem ze mną. Wnikałam i analizowałam wywiady, fragmenty koncertów, bo wiedziałam, że każde słowo ma tam znaczenie. Ich muzyka była ze mną i jest, gdy było dobrze i gdy świat się wali na głowę. To nie tylko zespół, to język, w którym nauczyłam się rozmawiać ze sobą. Dzięki nim rozumiem lepiej nie tylko świat, ale i siebie. I być może nigdy nie poznam ostatecznego znaczenia niektórych tekstów. Może właśnie o to chodzi w tych tekstach, że te utwory nie są odpowiedziami, tylko pytaniami, które prowadzą przez życie. I wiecie tak, ja dorastałam dorastałam w małym miasteczku, więc tych depeszy naprawdę było no bardzo mało. Także większość ludzi, z którymi ja tam przebywałam, to się w ogóle dziwili. No jak ty to w ogóle, daj już spokój z tym Depeche Mode, no ile można? I ludzie, którzy byli w moim otoczeniu, oni nie potrafili nazwać tych emocji. Ja nie miałam z kim się tym dzielić. Te emocje, które we mnie drzemały, Depeche Mode robiło to za mnie, ich muzyka była lustrem duszy. W chwilach szczęścia dodawała skrzydeł, a w chwilach smutku stawała się ramieniem, na którym można się oprzeć.
Ja żyję tą muzyką. Myślę, że jak każdy z nas. Każdy koncert to jest święto, wydarzenie, do którego przygotowuję się miesiącami. Zakup biletu to nie jest takie zwykłe, o, kupiłam bilet, mam. Nie, nie, nie. To jest taka obietnica spotkania z czymś, co przekracza ramy codzienności, bo nie wiem, czy wy też tak uważacie. Ja uważam, że Depeche Mode to jest doświadczanie cudu w tym, no niestety, chorym świecie, no coraz gorzej się dzieje, a Depeche Mode to jest po prostu, ja będąc na koncertach, będąc w tym wszystkim, w tej subkulturze, to ja czuję, że ja doświadczam czegoś wyjątkowego i cudu. Stojąc w tłumie tysięcy ludzi, czuję, że wszyscy dzielą to samo serce bijące w rytm tych samych dźwięków. I właśnie w tym tkwi siła mojej pasji, w poczuciu wspólnoty, które Depeche Mode potrafi stworzyć. Ich muzyka nie zna granic wieku, języka ani kultury. Ona łączy ludzi, którzy w zwyczajnym życiu mogliby się po prostu nie spotkać. Ja odnajduję w tym sens. Wiem, że gdziekolwiek nie pojadę, zawsze spotkam kogoś, który jest taki sam jak ja, bo również nosi w sercu tę samą melodię. Moja pasja to nie tylko koncerty, to jest codzienność, no bo przecież Depeszem się jest, a nie bywa. To plakaty, płyty, kolekcje winyli i kaset, które dla innych mogą być tylko zwykłymi rzeczami, a dla mnie są bezcennym skarbem. To wspomnienia związane z każdym albumem, z każdą premierą i ekscytacja towarzysząca temu. To nocne rozmowy z innymi depeszami podczas zlotów, podczas depotek, kiedy świat wydaje się spać, a my dzielimy się swoimi emocjami, które rozbudza w nas ta muzyka. Depeche Mode towarzyszy mi w chwilach najtrudniejszych, kiedy życie stawiało bariery, nadal je stawia. Gdy pojawiał się smutek czy samotność. Wtedy wystarczy włączyć Shake the Disease, But Not Tonight czy Stripped i świat staje się jakby po prostu lepszy. Wracają siły, by stawić czoła problemom. Ta pasja ma też dla mnie wymiar duchowy. Depeche Mode to nie tylko zespół, to przewodnik, to religia, sztuka, która pokazuje, że można być sobą, że można iść pod prąd, że prawda o człowieku jest często ukryta pod maskami, a ta muzyka potrafi te maski zrywać. Ta muzyka, też ta pasja stała się częścią mojej tożsamości. Kiedy mówię o sobie, często mówię przez pryzmat Depeche Mode. To jest miłość, która codziennie odradza się na nowo. To oni ukształtowali moją wrażliwość, nauczyli odwagi w wyrażaniu emocji i pokazali, że nawet w ciemności można znaleźć piękno. To siła, która potrafi kształtować całe życie człowieka. Moja historia pokazuje, że pasja, nawet jeżeli dla innych wydaje się przesadna, w rzeczywistości daje moc, której nie jest nic w stanie zastąpić. I Depeche Mode to nie jest chwilowa fascynacja. Tak jak mówiłam, to już wrosło w moją skórę, to już każda komórka po prostu żyje tą muzyką. Czasami się śmieję, że to jest taka nieuleczalna choroba, na którą na szczęście jeszcze nikt nie wymyślił lekarstwa. Nie ma, nie ma, nie ma. Niech nie będzie nadal.
To jest podróż, tak naprawdę podróż, która przez całe życie, w której każdy dźwięk, każde słowo i każda chwila spędzona z tą muzyką buduje coś bezcennego. Poczucie sensu, wspólnoty i niezwykłej więzi, której nie da się zerwać. Ich muzyka była i jest moją przystanią wtedy, gdy świat jest zbyt głośny i wtedy, gdy jest zbyt cichy. Głos Dave'a, geniusz mistrza Martina, melancholia melodii, teksty pełne tęsknoty i prawdy, to wszystko właśnie wrosło we mnie jak druga skóra. Teraz chciałabym Państwu, bo oczywiście nie byłabym sobą, jakbym nie powiedziała parę słów o mistrzu. No, dla mnie Martin to jest mistrz, geniusz, po prostu muzyczny geniusz. To jest człowiek, który dla mnie jest najważniejszym muzykiem w ogóle na świecie. Mistrzu, trudno mi opisać słowami i wyrazić, jak wielkie znaczenie miała i wciąż ma twoja twórczość w moim życiu. Całe życie poświęciłeś muzyce i właśnie dzięki temu miliony ludzi, w tym ja, otrzymały dar, który trudno opisać zwykłymi słowami. Twoje utwory nie są tylko melodiami i tekstami, one są jak drogowskazy. W chwilach radości sprawiają, że serce bije szybciej, a w chwilach smutku uczą, że można znaleźć piękno nawet w bólu, podnoszą na duchu, sprawiają, że życie nabiera na nowo barw. Twoje słowa otworzyły moje serce na nieznane dotąd mi emocje. Twoje słowa pomagają mi lepiej zrozumieć świat, a także czasem samą siebie. To właśnie ty mnie nauczyłeś, że melancholia nie jest słabością, lecz wyjątkową wrażliwością, która czyni życie głębszym. Patrząc na twoją drogę, mam poczucie, że każdy utwór, który stworzyłeś, jest odłamkiem twojej duszy. Nigdy nie bałeś się pisać o tęsknotach, rozdarciach czy o miłości w jej najtrudniejszych odcieniach. Nigdy nie bałeś się pisać o tym, o czym inni nie chcą nawet pomyśleć. A ty wykazałeś się niesamowitą odwagą w sztuce. Wkładasz to nie tylko swój talent, ale przede wszystkim swoje ogromne serce i wrażliwość. Ty nie piszesz utworów tylko po to, by je śpiewano. Ty piszesz je po to, by każdy z nas mógł odnaleźć w nich własne emocje, własne historie i własne sny. Dziękuję ci za to, że całe swoje życie oddajesz sztuce. Za to, że słowami, dźwiękami dotykasz miejsc w duszy, do których nic innego nie dociera. Za to, że nauczyłeś mnie, iż muzyka może być najpiękniejszą formą modlitwy, wyznania i pocieszenia. Dla mnie jesteś nie tylko artystą, jesteś geniuszem artystycznym, przewodnikiem, przyjacielem, osobistym Jezusem. Jesteś dowodem na to, że jedna osoba potrafi naprawdę zmienić świat. Nie krzykiem, nie siłą, lecz cichą szczerością i pięknem twórczości. Tyle, co miałam tutaj dla was przygotowane, ale teraz też chciałabym podziękować z tego miejsca Asia, Adam, wam, bo to wy mnie tutaj tak wspieraliście i tak po prostu uwierzyliście we mnie.
Dziękuję. Chciałabym też z tego miejsca podziękować tobie, Kasiu, tobie, Czesiu, bo wy też mnie tutaj wspieraliście, jak siałam panikę, no, kolokwialnie mówiąc. Ale też chciałabym wam tutaj wszystkim podziękować, całemu zespołowi DM40.pl, bo to, co tutaj robicie, przecież to jest dla nas, od was. Poświęciliście naprawdę niesamowicie dużo energii, czasu. Takie konferencje powinny się odbywać, bo to jeszcze bardziej zrzesza ludzi. Dziękuję wam wszystkim, że tutaj chcieliście też wysłuchać tych moich wypocin. Bardzo wszystkim serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że będziecie się świetnie bawić na zlocie. Rozniesiemy tam wszystko. <laughs>
Cholera, wzruszyłem się. Elwira, bardzo ci dziękuję, bo to była bardzo osobista i emocjonalna prezentacja. Nietypowa, ale bardzo potrzebna. Bardzo ci dziękuję. Teraz zapraszamy Asię, która zapowie swój film, o którym ja bardzo dużo wiem, ale ty powiesz.